Janku, dziękuję tymczasem. A my teraz wracamy do kraju. Polski koncern mięsny Duda powoli odzyskuje zaufanie inwestorów po fatalnym dwa tysiące dziewiątym roku. Poprzez, przez osłabienie złotego spółka bardzo dużo straciła wtedy na opcjach walutowych. W połączeniu z wysokim zadłużeniem doprowadziło to Dudę na skraj bankructwa. Strata netto za cały dwa tysiące dziewiąty rok przekroczyła trzysta milionów złotych. W połowie ubiegłego roku P K M Duda zawarł porozumienie z konsorcjum banków wierzycieli. Banki uzyskały większość w akcjonariacie. Spółka wprowadziła jednocześnie program naprawczy, który przynosi już pierwsze oszczędności. W pierwszym półroczu tego roku pojawił się też zysk netto. Postępy w restrukturyzacji i plany ekspansji w nowych, do nowych segmentów rynku podobają się analityków, analitykom, przepraszam. W najświeższym raporcie Millenium Dom Maklerski rekomenduje kupowanie akcji spółki z ceną docelową na poziomie jeden złoty i dziewięćdziesiąt dwa grosze. Pan Maciej Duda, prezes P K M Duda, jest teraz naszym gościem. Witam serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam Państwa.
Jaka jest ocena tej rekomendacji Millenium? Co ona oznacza dla spółki?
Znaczy to ona oznacza, tak powiem, tyle, że spółka po prostu odzyskuje zaufanie inwestorów, że zaczynają się, tak powiem, interesować spółką renomowani analitycy z domu maklerskiego Millenium. I to jest jakiś taki powrót do wzrostów, do odbudowy zaufania długoterminowego rynków kapitałowych, nie tylko inwestorów, ale również, tak powiem, myślę, instytucji finansujących, instytucji, które dają ubezpieczenia kredytu kupieckiego dla spółki. To jest tak powoli, systematycznie, ciężką pracą odbudowujemy zaufanie wszystkich od całego otoczenia.
Pewnie za chwilę będziemy musieli zrobić przerwę, więc ja pozwolę sobie trochę na takie filozoficzne pytanie, zanim potem dojdziemy do konkretów po przerwie dotyczących tej właśnie restrukturyzacji, która przynosi też między innymi takie efekty. Ale tak się zastanawiam, bo pamiętam, jak się pojawiły te problemy spółki, było wokół tego bardzo, bardzo głośno, sami też o tym dużo oczywiście mówiliśmy i po pierwsze, to jest ogromna lekcja dla spółki, jak rozumiem. Po drugie, pytanie brzmi, jak się udało wyjść, znaczy dojść do tego momentu, mimo wszystko, mimo tych zawirowań i tego, że właściwie mówiło się na rynku, że spółka jest no, na skraju bankructwa.
Znaczy ja myślę, tak powiem, że udało się tylko dzięki temu, że core business spółki był zdrowy od samego początku, tak? To jakby w żaden sposób nigdy e, banki, które bardzo wnikliwie analizowały w trakcie postępowania naprawczego kondycję spółki i perspektywy, e, nie stwierdziły niczego, co byłoby niepokojące w core biznesie. I to była podstawa, plus myślę, że determinacja zarządu rodziny Duda, że zgoda na dołożenie swojej gotówki, no bo przypomnę, że w czerwcu dołożyliśmy dwadzieścia milionów złotych, tak powiem, w emisji serii H, to też jakby potwierdzało determinację i myślę, że perspektywy jednak rynku, że w całym otoczeniu, gdzie pamiętajmy, że to było w czasie szalejącego kryzysu, jednak branża rolno-spożywcza, branża mięsna jest taką bezpieczną branżą, mhm. która, której warto zaufać.
Czyli błędy na operacjach finansowych, ale nie ucierpiał to, co, czym się spółka, nie ucierpiało tym, czy, czym się spółka tak naprawdę zajmuje, czyli ten jej core business.
Tak, staraliśmy tak powiedzieć przez cały czas. E,
A, a zastanawia się pan prezes czasami, gdzie spółka byłaby, gdyby nie wpakowała się w kłopoty, o których, które doprowadziły no, do takiej sytuacji?
No, zawsze tak powiem, e, można się zastanawiać, co by było, gdyby się, gdyby nie to. Przypomnę tylko, że e, na tych transakcjach walutowych spółka przez wiele lat zarabiała, a skala kryzysu, tak powiem, była nie do przewidzenia nawet dla najlepszych analityków, więc myślę, że tutaj to na pewno po części nas usprawiedliwia. E, każdy ma prawo do popełnienia błędu. Myślę, że to jest najważniejsze, że to, to co za nami już teraz i na pewno dużo pokory z tego wyciągnęliśmy, ale jesteśmy na dobrej drodze do kolejnych sukcesów.
Widać ewidentnie, że rynek dobrze ocenia, może nie cały, ale poszczególne jego <laughs> części dobrze oceniają to, co się w spółce dzieje. Czy spółka Duda wychodzi na prostą? Naszym gościem jest pan Maciej Duda, prezes P K M Duda i będziemy rozmawiać o tej restrukturyzacji, która już się dzieje i o kolejnych jej elementach, które mają jeszcze poprawić sytuację spółki. To za kilka minut wcześniej będzie serwis informacji z otoczenia gospodarki. To dosłownie za moment. Przypomnę, w naszym studiu jest pan Maciej Duda, prezes P K M Duda. Witam ponownie po przerwie, panie prezesie. Jak postępy w restrukturyzacji? Jakie będą dalsze kroki? Co do tej pory się udało zrobić?
No to cały czas trwa restrukturyzacja, tak powiem, operacyjna spółki. Wiele rzeczy udało się zrobić. Tutaj jesteśmy, tak powiem, znacznie powyżej budżetu, który planowaliśmy na ten rok. Plany były osiem milionów złotych. W pierwszym półroczu się udało ponad pięć, więc tutaj już e, widzimy, idzie to szybciej niż było to w planach założonych w umowie z bankami. Natomiast e, otoczenie rynkowe, które nie jest zbytnio sprzyjające, mamy sytuację, że nowy konkurent wszedł w tym roku na, na rynek, więc też jakby te marże e, się zmniejszają. Dlatego musimy, tak powiem, tą restrukturyzację kontynuować i cały czas zmierzać w kierunku obniżki kosztów. To osiągamy, tak powiem, między innymi przez Centralne Biuro Zakupów, które e, organizuje kolejne przetargi na kolejne, tak powiem, kategorie zakupowe i przez to obniżamy koszty.
A czy sprzedaż poszczególnych, znaczy ja wyobrażam sobie, że sprzedaż poszczególnych aktywów, na przykład nieruchomości, jest starannie dobierana, ale ktoś mógłby zadać pytanie, czy na przykład pozbywanie się jakichś nieruchomości związanych z operacyjną działalnością spółki, czy przypadkiem w efekcie gdzieś w długoterminowo nie podroży, tak? Bo na przykład się okaże, że nie macie w spółce jakiegoś fragmentu firmy, która stanowiła ważną, ważną, ważną część, powiedzmy, produkcyjną, tak? I trzeba zlecać pewne rzeczy na zewnątrz. Być może takie rzeczy w spółce się nie dzieją, ale ktoś mógłby o to zapytać, czy pozbywanie się tych aktywów nie sprawi, że długoterminowo nie, nie wpłynie to negatywnie na wyniki spółki.
Znaczy generalnie sprzedajemy tylko, tak powiem, tą część aktywów, która nie stanowi core biznesu spółki, więc jakby to ostatnio naszym wielkim sukcesem jest sprzedaż dwóch elewatorów, które udało się sfinalizować w tym tygodniu, ostatni z tych elewatorów, drugi z tych elewatorów. Sprzedaliśmy je powyżej budżetu założonego. No i to nie jest nasz core biznes. Myśmy, tak powiem, się w tym nie specjalizowali, zainwestowaliśmy to e, kilka lat temu. E, uznaliśmy w tym momencie, że to nie jest niezbędne do prowadzenia działalności.
A to jest ważne, tak powiem, te elewatory przynosiły nam stratę operacyjną, więc zakładamy, że odciążamy po pierwsze bilans, bo spłacamy kredyty, które...
Czyli jednak odcięcie tej kuli od nogi, tak?
Znaczy, po prostu, tak powiem, spółka się rozwijała bardzo dynamicznie, inwestowała w różnych kierunkach, nie wszystkie, tak powiem, okazały się dobrej perspektywicznie, dlatego decyzja o sprzedaży, która ma poprawić w dwóch aspektach.
Znaczy u nogi, kuli od nogi, tak? Mhm.
Raz, że zmniejsza zadłużenie, tak powiem, spółki, tak żeby ono było jak najbardziej bezpieczne. Chcemy, żeby ono było w, na koniec tego roku poniżej trzy razy EBITDA. I to jest jeden cel zarządu, a drugi to jest poprawa zyskowności grupy, a przez odcinanie nierentownych kawałków najlepiej to osiągamy.
Piszą analitycy w tej swojej rekomendacji o słabych stronach między innymi i piszą, że w pierwszym półroczu przychody spadły o prawie dwadzieścia procent i że ten negatywny wpływ restrukturyzacji będzie widoczny także, no bo te dwadzieścia procent to właśnie jest kwestia związana z restrukturyzacją i że w drugiej połowie roku będzie widać to samo.
Tak, no to myśmy to zapowiadali już wcześniej, że przychody, tak powiem, spadną w tym roku rok do roku w porównaniu do roku ubiegłego z dwóch powodów. Raz to jest spadek cen mięsa i jego przetworów, który wynika z tendencji rynkowych, no i na to nie mamy wpływu. Natomiast oczywiście też o kilka procent nam spadły wolumeny produkcyjne. Natomiast e, to zmniejsza nam przychody, zyski się poprawiają, bo zysk operacyjny, jak patrzymy rok do roku po wyłączeniu tych jednostkowych zdarzeń związanych z opcjami i z tym, co się zdarzyło w roku ubiegłym i odpisami, i tak jest większy. Także tutaj poprawiamy, tak powiem, marżę brutto na sprzedaży. Dzięki temu, tak powiem, uzyskujemy lepsze wyniki. Natomiast to jeszcze ma jeden aspekt. Pan proszę.
Ale to marżę brutto gdzie poprawić? W jaki sposób?
Przez obniżkę kosztów głównie, również, tak powiem, przez no, szukanie nowych rynków zbytu dla naszych produktów, tak, bo też jakby czy nowych klientów, e, cały czas pracujemy nad zwiększeniem rozbiorów w półce matce, tak żeby jak najwięcej rozbiorów. Natomiast no, to są takie działania, które e, ciężko pracujemy, a tam poprawiają jakiś mały procencik naszą efektywność.
Czy, a ten rozwój rynków to mówiąc pan o tym, mówiąc, pan mówiąc o tym, myśli o tym, że to jest Ukraina na przykład, czy jeszcze jakieś dodatkowe, czy tam jest potencjał jeszcze taki do rozwinięcia?
Znaczy cały, cały czas, tak mówię, nasz dział eksportu szuka nowych rynków eksportowych oczywiście, natomiast też w Polsce są, jest potencjał rynku, czasami są jakieś specyficzni klienci, którzy potrzebują bardzo specjalistyczny produkt, który staramy się im zapewnić i on nam czasami pozwala generować wyższą marżę.
Mhm.
Szukamy po prostu niszy rynkowych, gdzie nie jest jedynym kryterium cena, tylko szukamy takich miejsc, gdzie po prostu możemy konkurować również jakością, specyfiką obróbki, którą potrafimy my zapewnić.
Mhm. Do tych słabych stron też zalicza się to, że koncern nie ma silnych marek i tutaj wskazuje się na potencjalne przejęcia. Pan wspominał o tych przejęciach, ale one dopiero raczej będą w dwa tysiące jedenastym roku, ale dzisiaj jesteśmy trochę bliżej już dwa tysiące jedenastego roku niż powiedzmy, bodajże w sierpniu pan był ostatnio tutaj u nas.
Tak.
To yy, czy te plany związane z przejęciami ewentualnymi są już takie bardziej konkretne? Już widać, co można byłoby?
Znaczy, mamy na, mamy, mamy na celowniku kilka firm, które widać, że można przejąć. Rozmawiamy z ich właścicielami, z ich zarządami. No i jeżeli, tak powiem, tak daleko zajdziemy, że będziemy już w stanie określić jakieś warunki dla tych transakcji, to wtedy poinformujemy o tym rynek. Myślę, że tutaj Nie chciałbym żadnych spekulacji wzbudzać w tym zakresie, ponieważ są trudne rozmowy. Też chcemy, tak powiem, wybrać najlepszą opcję dla spółki, wybrać najlepszy wariant i przejęcia i najlepszą z tych firm, którą możemy przejąć, więc proszę nam dać trochę czasu. Chcemy to bardzo dobrze przygotować, tak żeby efekty synergii były jak największe dla grupy i dla naszych akcjonariuszy.
A to będzie jedna firma, czy więcej?
Proszę, następne pytanie.
A marek będzie ile? Bo może to o markę chodzi konkretnie.
Znaczy generalnie, tak powiem, wiadomo, że w Polsce, jeśli chodzi o branżę mięsną, to takimi globalnymi czy ogólnokrajowymi markami dysponują dwie firmy, to są Animex i Sokołow, one są poza naszym zasięgiem i finansowym i...
Mhm. Czyli raczej będziecie szukać czegoś, co będzie można też podpromować. Będzie silną marką dosyć, ale będzie można...
Tak, szukamy, szukamy, szukamy silnej marki lokalnie, tak powiem, dobrze spozycjonowanej, z dobrym produktem. Mhm. I myślę, że kilka takich graczy, przynajmniej kilku takich graczy na rynku otwartych na konsolidację jest.
A dowiemy się o tych przejęciach dopiero w przyszłym roku, czy może już w tym roku będziemy wiedzieć, jakie są te konkretne... Więcej szczegółów.
Znaczy ja, ja myślę, że jednak w przyszłym roku, tak powiem, bo to jest jednak proces, który powinien być dobrze przygotowany, dobrze przemyślany, sprawdzony, więc yy, raczej...
Ale zaskoczy, zaskoczycie rynek, czy, czy, czy może dzisiaj pan wie, że to na przykład będzie pierwszy kwartał, przy, po, po wynikach po pierwszym kwartale?
Znaczy, to, to znaczy jakby prze, prze, przejęcia nie mają nic wspólnego z raportowaniem mhm.
Trochę staram się wyciągnąć jakieś...
bieżącym wynikami. Ja staram się, spółka stara się, tak powiem, być...
Nie, ja wiem, ale może, może to dobry moment.
Znaczy, to tak się nie da zgrywać takich rzeczy, bo to jakby zawsze jest kwestia tego, że te negocjacje przeważnie są długie, trudne i, i kończą się w najmniej niespodziewanym momencie mhm. dla jednej czy drugiej strony, więc tu absolutnie nie dam się naciągnąć na deklaracje terminowe, bo to każda z tych dat byłaby zła i też mogłaby szkodzić tym negocjacjom.
To, to zagrożenia, o których się wspomina, to, ale to jest też to, to coś, o czym pan już sam wspomniał, czyli pojawienie się e, mm, konkurenta e, Pini Polonia i mm, właśnie to, i, i to jest taki, to jest wyciągane jako coś, co może zagrozić tej restrukturyzacji. Znaczy zagrozić w taki sposób, że być może tej dynamika poprawy sytuacji nie będzie tak duża, jak się pierwotnie, e, pierwotnie państwo zakładali w spółce.
Znaczy generalnie jest tak, że faktycznie jeśli chodzi o konkurenta, który się pojawił na rynku, no trwa walka o surowiec. Tutaj co do tego nie ma żadnych wątpliwości, to przewidywaliśmy. Spółka stara się, tak powiem, wszelkimi sposobami bronić przed tym i szukać nowych rozwiązań, czy to w skupie, czy to nowy mechanizm, tak powiem, powiązania z sobą producentów trzody chlewnej. Na pewno ma to wpływ na wyniki, na pewno nie, nie pozwala tak dynamicznie, tak powiem, poprawiać tych wyników, jakbyśmy chcieli i, i zakładali, gdyby tego konkurenta nie było. Natomiast no, otoczenie rynkowe jest, jakie jest. O tym mówiliśmy od dawna, że Pini wejdzie do Polski, wszyscy o tym wiedzieli. Eee, będzie się rozwijał. Ja myślę, że długoterminowo to się przełoży pozytywnie na biznes, natomiast kilka kwartałów na pewno takiej walki o rynek z, i z konkurentami dużymi i mniejszymi, którzy też walczą o życie, e, będzie. I na pewno w tej segmencie produkcyjnym nie należy spodziewać jakichś rewelacji w najbliższych kwartałach.
Panie prezesie, no to będziemy przyglądać się temu, jak postępuje restrukturyzacja w spółce. Dzisiaj chyba dobra informacja, czy te wczorajsze informacje związane z, z rekomendacją ze strony Millenium D M. Dzisiaj podglądałem, nie wiem jak w tym momencie to wygląda, ale podglądałem, że kurs spółki rósł. Nie wiem, czy w kierunku, dokładnie w kierunku tej docelowej ceny jeden dziewięćdziesiąt dwa. Pewnie zobaczymy teraz, tak? Ale widzimy teraz Stany Zjednoczone, tak, Janku?
Tak jest, sesja za chwilę powinna wystartować.
A, troszkę namieszałem, bo pokazujemy tak, wykres spółki Duda.
A jeszcze Dudę zobaczymy.
To ja pożegnam pana prezesa, podziękuję za rozmowę. Panie prezesie, dziękuję niniejszym.
Dziękuję bardzo.
Maciej Duda, prezes P K M Duda, był państwa i moim gościem.